Rezygnacja z polityki klientystycznej. Myśmy z niej zrezygnowali. No, skutki były takie, że nas bardzo atakowano, ale atakowano nas właśnie także na zewnątrz, co się przenosiło bardzo łatwo tutaj i było niestety przez ludzi bardzo często traktowane zupełnie poważnie. To była właśnie próba zapędzenia nas z powrotem na tą pozycję klienta. Otóż nic gorszego dla państwa, już w szczególności dużego państwa europejskiego, niż być klientem i być przez innych rozumianych, widzianych jako klient. To jest zasób pierwszy. Zasób drugi, no to to, co dzisiaj, to słowo od iluś tam lat już weszło do potocznego języka, więc mogę go chyba użyć, to jest pewna asertywność w polityce zagranicznej, czyli zdolność do stawiania pewnych spraw twardo i zdecydowane odrzucenie i teorii brzydkiej panny. No, to od czasów Polska nie rządem stoi, chyba nic równie szkodliwego nie zostało w Polsce powiedziane. Jak i odrzucenie innej koncepcji, którą ostatnio żeśmy chyba rok czy kilkanaście miesięcy temu usłyszeli, że weto w Unii Europejskiej to jest jak bomba atomowa. Otóż proszę zwrócić uwagę, że poza Hiroshimą i Nagasaki nikt bomby atomowej nie użył. Jak dotychczas i daj Boże, że nigdy, i wierzę w to, że nigdy nie użyje. Natomiast weto w Unii Europejskiej było powielokroć używane przez różne kraje, także przez nas. Jakoś żeśmy w powietrze nie wylecieli. I nawet uzyskaliśmy to, że pani Merkel broniła polskich interesów w Samarze, w twardych rozmowach z Putinem. Właśnie dzięki temu. Dzięki temu, żeśmy powiedzieli twardo nie. My się na pewne rzeczy nie zgadzamy, jeżeli pewne nasze sprawy nie zostaną załatwione. Więc tutaj jest po prostu pewna zasadnicza różnica między mną a, no nie chcę tutaj mówić, że moim kontrkandydatem, bo jeszcze mi wytoczy proces, mówiąc, że on nic, nic nigdy takiego nie mówił. Ale w każdym razie, w każdym razie obecnym premierem, no nie widziałem, żeby kontrkandydat się od niego odcinał, ale może, więc już z ostrożności, z ostrożności nic w tej sprawie nie mówię. Ale w każdym razie ta asertywność, która oczywiście nie musi się przejawiać w wetach, nie może polegać na nadużywaniu weta, ale ta asertywność jest tym drugim zasobem. No, trzeci zasób to jest po prostu Wschód. No, stara koncepcja Piłsudskiego, a później Giedroycia, że im więcej znaczymy na wschodzie, tym więcej znaczymy na zachodzie, jest całkowicie prawdziwa. Więc rezygnacja z tak zwanej polityki jagiellońskiej to jest oczywiście no bardzo, bardzo daleka przenośnia. Ostatnio używał jej, ale w formule negatywnej minister Sikorski. Otóż rezygnacja z tej polityki to jest po prostu rezygnacja z bardzo poważnego zasobu znaczenia Polski. Ja choćby na podstawie rozmów z moim świętej pamięci bratem mogę powiedzieć, że to naprawdę działało. I to jest ta jakby trzecia metoda. Oczywiście czwarta, no to jest To są dobre stosunki. Ta kolejność przy tym nie jest hierarchią, proszę pamiętać. To jest umiejętność dobrego rozgrywania spraw w Brukseli, czyli dobrych stosunków z administracją Unii Europejskiej, bo to jest też rzecz delikatna, często trudna, ale, ale warto to podejmować. Oczywiście w żadnym razie nie kwestionuję, że powinniśmy się starać o dobre stosunki z Berlinem, z Paryżem, z Londynem, z Rzymem, z Madrytem, z Hagą, żeby wymienić już te najważniejsze stolice europejskie. To też jest istotne i to też nie sądzę, że było w, w tym momencie zasobem do końca wykorzystanym. No i wreszcie, proszę Państwa, jest cel, który już wykracza poza naszą pozycję w Unii Europejskiej. To jest G dwadzieścia. I tu, proszę Państwa, chcę powiedzieć prawdę następującą i mam nadzieję, że może także te kamery ją przekażą dalej. Otóż są trzy znaczące rankingi gospodarek światowych. To jest Międzynarodowego Funduszu Walutowego, Banku Światowego i C I A. Otóż we wszystkich tych trzech rankingach Polska jest albo w pierwszej dwudziestce, przy samym końcu, to prawda, albo w jednym jest dwudziesta pierwsza, ale tam przed nami jest Tajwan, a Tajwan jest nieuznawany jako państwo przez ogromną większość państw świata i w związku z tym, jeżeli Tajwan odjąć, to też jesteśmy w pierwszej dwudziestce. Przy czym w G dwadzieścia są kraje, które w tych rankingach, jak choćby Argentyna, jest za nami. A więc argument pana Tuska, że my tam nie możemy być, bo nie jesteśmy w pierwszej dwudziestce gospodarek świata, jest po prostu nieprawdziwym argumentem. To jest po prostu tak, że albo zabrakło odwagi, energii, determinacji, pewnej pewności siebie, albo też no, okazało się, że różnego rodzaju partnerzy, szczególnie ci traktowani jakby jako wyższej rangi, no, powiedzieli nie, to nie jest miejsce dla was. Nie wiem, jak było, trudno mi w tej chwili powiedzieć, może to było i to, i to, a może tylko jedna przyczyna, ale w każdym razie Polska nie podjęła żadnych działań zmierzających do tego, żeby wejść do G dwadzieścia. To my jako opozycyjna partia polityczna już żeśmy w tym kierunku próbowali na różne sposoby, no nie czas w tej chwili o tym opowiadać, coś zrobić, a tutaj nie uczyniono nic. A proszę pamiętać, że z G dwadzieścia próbowano wyrzucić, czy dokładnie nie wpuścić do G dwadzieścia nawet Hiszpanii, która jest dziesiątą, jedenastą gospodarką świata. Bo to w gruncie rzeczy nie o to chodziło. My mamy przesłankę gospodarczą i geopolityczną. Jesteśmy liderem pewnego dość znacznego, liczącego sto kilkadziesiąt milionów ludzi obszaru. I mamy wszelkie podstawy do tego, żeby, no mówiąc takim najprostszym językiem, kłócić się o G dwadzieścia. I to dzisiaj powinien być podstawowy nasz cel. No i oczywiście pozostaje jeszcze kwestia naszej sytuacji w NATO.
Nasza sytuacja w NATO jest związana ze zdolnością do wykonywania zobowiązań i to jest często trudne, wiem o tym, bolesne, tragiczne. I proszę Państwa, jest to ściśle związane z tym, o czym będziemy jutro rozmawiać, to znaczy z sytuacją w polskiej armii. No, sytuacja w polskiej armii to jest gigantyczny problem. Został też w moim przekonaniu podjęty tylko dwukrotnie. Raz za czasów rządu Jana Olszewskiego, drugi raz, ale tylko wtedy, kiedy ministrem obrony był świętej pamięci Aleksander Szczygło, za naszych rządów. Nigdy ani przedtem, ani potem ten problem tak naprawdę na poważnie nie został podjęty. I, i w związku z tym sytuacja nie jest dobra.
Jakie są pańskie priorytety? Jak pan by chciał wpłynąć na agendę polskiej prezydencji?
To oczywiście polityka wschodnia, jakaś nowa formuła polityki wschodniej Unii Europejskiej. W tej chwili są te dwie formuły. Ta nowa polityka dla modernizacji wobec Rosji, no i ta polsko-szwedzka formuła, mało zresztą, że tak powiem, w tej chwili realizowana i mająca bardzo niewielkie zaplecze finansowe. To jest pierwsza sprawa. Znów to nie jest hierarchia. No bezpieczeństwo energetyczne to jest druga sprawa. Solidarność energetyczna Unii Europejskiej, postulat ciągle nierealizowany. Rurociąg Północny jest tego znakomitym przykładem. I wreszcie, proszę Państwa, sprawa polityki rolnej jest naszym priorytetem i w ogóle polityki wsparcia dla tych, którzy mają gonić, czyli między innymi dla Polski. Ale polityka rolna jest najbardziej kwestionowana w związku z tym musimy twardo postawić sprawę, że od następnej perspektywy budżetowej, czyli od następnego budżetu, polscy rolnicy muszą dostawać dokładnie tyle samo, co niemieccy czy francuscy. Dlaczego mówię dokładnie? Bo są już różne pomysły i my je słyszymy, żeby powiedzieć tak, no oczywiście reguły mają być takie same dla wszystkich, tylko jak się zobaczy, jak te reguły działają, to może z nich wynikać, że my dostaniemy nie więcej, tylko mniej nawet niż w tej chwili. W ogóle my po prostu musimy takie żądania odrzucić. trzysta sześćdziesiąt euro na hektar dostają oni, trzysta sześćdziesiąt euro na hektar mają dostawać polscy rolnicy. I to jest święty obowiązek wszystkich polskich polityków, niezależnie od partii, to popierać. Bo, bo bardzo mylił się między innymi Leszek Balcerowicz, ale i wielu innych, nie twierdzę, że tylko on, który mówił, że te pieniądze, które pójdą na wieś, to będą pieniądze z punktu widzenia rozwoju jałowe. Dziękuję.